Mówi się o politykach PiSu, że większość z nich nie rozumie gospodarki, bo była urzędnikami. A kim był całe życie Mateusz Morawiecki? Moim zdaniem brakuje nam w języku publicznym jednego sformułowania. Urzędnik bankowy. On całe życie był urzędnikiem bankowym. I teraz dogadali się, dogadali się urzędnicy z administracji o rodowodach pisowskich z urzędnikami bankowymi w typie Morawieckiego i oni tutaj widzę na hasło, na transparencie PiS rozsiewa wirus socjalizmu. Oni nie głoszą wprost socjalizmu, ale od czasu do czasu im się to wymsknie. Jak Mateuszowi Morawieckiemu na Śląsku, jak Jarosławowi Kaczyńskiemu, który mówi, że tam jest tradycji P P S owskiej, prawda? Czy Kamiński, specjalista od służb i od nadzorowania policji. Oni są z tradycji tych pseudoprawicowców, którzy się fascynowali P P S-em, polskimi socjalistami. I oni w jakiś magiczny sposób połączyli wiarę urzędników bankowych, technokratów, takich jak Morawiecki, że da się przepisami i jakimiś regulacjami całą gospodarkę kontrolować, i wiarę tych P P S-owców z polityki wziętych, jeszcze gdzieś z dawnej opozycji antykomunistycznej, gdzie oni byli przeciw komunizmowi, ale wierzyli w socjalizm. To co to jest? To jest z deszczu pod rynnę. Nie mamy w Polsce komunistów, a mamy ludzi o komunistycznej mentalności, którzy udają liderów polskiej prawicy. I oni w tej chwili mają wpływ na całe państwo i wierzą to, że mogą po prostu zmienić kilkaset ustaw i rozporządzeń w kilka miesięcy i że to będzie działać. I wyrządzają szkodę, wyrządzają szkodę. Mówią później nieoficjalnie dziennikarzom, zapomnieliśmy o tym, zapomnieliśmy o tamtym, nie wiedzieliśmy, że to będzie tak działać. No nie da się tego ogarnąć. Nie da się jednocześnie zarządzać w sposób kryzysowy ochroną zdrowia, robić rewolucji w rolnictwie, zmieniać sposób opodatkowania i formy prawne w konsekwencji setek tysięcy spółek w Polsce. Nie da się. Nie ma w tym żadnej racjonalności, nie ma w tym żadnego zdrowego rozsądku, nie ma w tym żadnego doświadczenia życiowego. Jak to jest, że nasze społeczeństwo ciągle tego nie dostrzega? Dlaczego boi się odrzucić te rządy nieracjonalne, niesprawiedliwe? Dlatego, że jest straszone gorszą alternatywą, lewicą i bezideową złożoną z oportunistów skompromitowanych koalicją obywatelską. Póki społeczeństwo nie dostrzeże polityków, którzy mają inne podejście, to społeczeństwo jest zakładnikiem tego podziału, w jakie zostaliśmy wprowadzeni. Że jak nie PiS, to musisz popierać Platformę. Jak nie Platformę, to PiS. Nic innego nie ma. Tu stoi grupa polityków, która nie jest ani za PiS-em, ani za Platformą, ani za Lewicą. Jest całkowicie niezależna. Mogą nam zabrać mandaty poselskie, mogą nam zabrać subwencje, mogą nam zabrać czas antenowy, a my swoich poglądów nie zmienimy. Nie zmienimy swoich poglądów, nie zmienimy swoich dążeń. Udowodniliśmy to przez wiele lat swojej działalności. Dziękuję Państwu bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.